Jesteśmy gotowi
Oczywiście, oczywiście.
na kolejny talent?
Ale jesteś przejęty?
No, bardzo.
Ja czuję, że teraz będzie coś.
No nie wie, w co wdepnął.
Ale zaraz się dowie, dajmy mu chwilę.
Niech jeszcze trochę pożyje.
Nazywam się Tomasz Kozłowski, jestem z Bytomia. Przyjechałem tu z kuli swojej wybranki serca.
Jezu, co się stało?
Jeszcze raz, spokojnie. spokojnie.
Czemu ryczysz, bo co jest?
Bo jej to obiecałem.
Ale co obiecałeś?
się udało Tutaj stanąć, przy was, pokazać.
No i wspaniale.
A, okej.
Cudownie.
Jaki talent y, posiadasz?
Po prostu poskładam z kilku piosenek jedną, podokładam coś od siebie i zaśpiewam to dla niej.
Y, widzę, że jesteś bardzo zakochany.
Tak jest.
A czy ona gdzieś tu siedzi?
Tak, w trzecim rzędzie, po lewej stronie.
Pokażcie
Cześć, tak, to tak płaczecie przez całe życie.
Żyły miśki, no, cudnie.
To jestem ciekawa, co ty tam posklejałeś.
No, słuchaj.
Od razu chciałbym przeprosić za jakość swojego głosu, ale doszłem do wniosku, że lepiej dwie minuty się wstydzić, niż dwa tygodnie ćwiczyć, więc...
Ej, dobry!
Praktyczny.
To śpiewaj, chłopie.
To zaczęło się tak, gdy on zaczął do niej pisać. Znaleźli się na fejsie przez znajomych, taki zwyczaj. Było czyste niebo, gdy wyjechał na ulicę, przyspieszał szybko. Wraz z maszyną serca bicie, jak te nuty na tym bicie, układa się jego życie. Kilometry przejechan, ich tak dużo, że nie zliczę. Ma własny dom, on nie mieszka z rodzicami, choć dawno odsunęli, nie ma życia z problemami. Ma swoją kobietę, którą bezgranicznie kocha. Poświęca dla niej wszystko i z pamięci nie wycofa w tej jednej chwili. Kiedy na niego spogląda, kiedy stała w nocy sama, piękniejsza Honda przy swej maszynie. Spytał, czemu stoi sama, czemu twarz jej taka smutna, czemu taka blada, czemu nic nie mówi. W końcu wsiadła na maszynę, po chwili cicho jękła polatać. Chodzę mu chwilę, on odpalił swój motocykl i ruszył z nią, myśląc, że to może być ta, za którą oddałby wszystko. Odpalił swój motocykl i ruszył z nią, myśląc, że to może być ta, za którą oddałby wszystko. Jakbyście mi to od początku puścili, bo ja trochę w złej kolejności zaśpiewałem.
Nie, leć tam!
Trochę mi nie wyszło, ale dziękuję. Chciałbym powiedzieć, że tak naprawdę ja nie mam talentu. Tutaj powinna się znaleźć osoba, która ma ten talent. Chciałbym poprosić swoją ukochaną.
O, jeszcze mają dziecko, super.
Sprawa jest następująca. Mam robić jakiś wstęp, czy ty ogarniesz? Czekaj, żeby nie widziała.
Chciałaś od tego pana autograf, a widzisz, to jest ten sposób.
Wasz swat! O, jakie to jest piękne.
Wszystkiego dobrego dla was. Wszystkiego dobrego. Bądźcie szczęśliwi.
Dziękuję ślicznie.
Wszystkiego dobrego. Niech się dzieciątko chowa zdrowe i...
Prezent od cioci Gosi.
Dziękuję ślicznie, przyda się.
No.
<laughs> I nie płaczcie.
Brawa dla Ani!
Moi wszyscy znajomi mają mnie za takiego, brzydko mówiąc, świra. Każdy mówi, Tomek, ty się chyba nigdy w życiu nie oświadczysz. Ja? Jak ja się oświadczę, to to w telewizji puszczą. Chciałem z nią spędzić, że tak powiem, resztę swojego życia. To jest mój ideał.
W prezencie ślubnym y, dajemy wam trzy razy na tak.
Tak. Będziemy... <laughs>
Szczęść Boże!